Persom nie udało się podbić Sarmatów, którzy zamieszkiwali stepy na północ od Morza Czarnego i Morza Azowskiego. Po powrocie z tej wyprawy król królów musiał zmierzyć się z kolejnym wielkim problemem, a tym problemem byli Grecy. Grecy, którzy zamieszkiwali Anatolię i którzy w tym czasie byli pod kontrolą Persów, zamieszkiwali w kilkudziesięciu miastach. Obszar ten był zamieszkiwany przez nich od czasów wielkiej kolonizacji. Były to miasta bogate, bogacące się na handlu morskim, ponieważ statki tych miast handlowały zarówno z, z Grecją właściwą, jak i z wieloma koloniami, które były rozrzucone wokół Morza Śródziemnego. Początek kłopotów dla Persów rozpoczął się od jednego z tyranów miasta Miletu, mianowicie Histiajosa. Kim byli tyrani? Tyrani byli to władcy miast greckich pod władzą Persów. Po podbiciu tego obszaru Persowie wprowadzili taki system rządów, który polegał na tym, że człowiek mianowany przez nich stawał się tyranem i z jednej strony musiał zadowalać Persów, czyli utrzymywać w ryzach dane miasto, a z drugiej strony musiał skupiać na siebie cały gniew, potencjalny gniew Greków. Histiajos brał udział w wyprawie w stepy naczarnomorskie, zresztą jak i wielu innych tyranów, wraz ze swoimi żołnierzami. Po powrocie Histiajos poprosił króla królów o nagrodę za wierną służbę. Tą nagrodą według niego miało być kilka miast z okręgiem na obszarze Tracji, na terenie dzisiejszej Bułgarii. Król królów wyraził zgodę, ale taka nietypowa prośba wywołała od razu zaniepokojenie króla i dlatego też po przekazaniu mu tego okręgu nakazał, ażeby Histiajos udał się do jego stolicy i żeby został jego dworzaninem i od tej pory miał przebywać ciągle na jego dworze. To spowodowało, że zwolniło się miejsce tyrana w Milecie, skąd pochodził Histiajos. Na to miejsce wkroczył Arystagoras, dla którego Histiajos był wujem.
Aristogoras był człowiekiem bardzo ambitnym. Uważał, że taka niespodziewana e, rzecz, czyli że został tyranem miasta, jest początkiem jego wielkiej kariery. I wydawało się, że tak jest, ponieważ niebawem do niego przybyła delegacja z wyspy Naxos. Jak wspomniałem już w pierwszym odcinku, w każdym mieście greckim na wyspie, w każdym organizmie państwowym greckim z czasów, czasu starożytnego były zazwyczaj dwa stronnictwa, które walczyły ze sobą. I, tak, i nie inaczej było na wyspie Naxos, gdzie jedno stronnictwo wygnało drugie. I przegrane stronnictwo popłynęło do Miletu i poprosiło Arystogorasa o pomoc. Aristogoras stwierdził, że sam los mu tą sytuację przekazał i postanowił pomóc dla przegranego stronnictwa z Naxosu. Poinformował ich, że pomoże im zbrojnie odzyskać władzę. Ale wiedział, że jest pewien problem. Ten problem to był satrapa prowincji, w której leżał Milet. Imperium Perskie było podzielone na prowincje, a na czele prowincji stali satrapowie, czyli gubernatorzy, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli. I dlatego też udał się on do Sardes, do stolicy satrapy, i zaproponował mu pewien układ, a mianowicie, że za swoje pieniądze przygotuje armię, flotę i chodziło mu tylko o zgodę satrapy. Satrapa w zamian miał otrzymać ponad połowę łupów, no i yy, zwycięstwo. Satrapa zgodził się, ponieważ chciał być doceniony przez króla królów, a satrapowie, którzy przynosili zwycięstwa, zawsze byli doceniani. A więc Aristogoras, mając wolną rękę, przygotował flotę, prawie pięć tysięcy piechoty i popłynął na Naxos. Jednak Naxos było znakomicie przygotowane do obrony. Główne miasto od już paru miesięcy było umacniane. Było to spowodowane tym, iż mieszkańcy Naxos wiedzieli o przygotowaniach Miletu i jego tyrana i robili wszystko, ażeby zdobycie tego miasta było niemożliwe. Po przybyciu, po paru dniach rozpoczął się szturm. Podczas tego szturmu żołnierze Miletu ponieśli znaczne straty. To spowodowało, że nie mogąc zdobyć szturmem Naxos, Aristogoras postanowił trzymać miasto w oblężeniu, mając nadzieję, że zabraknie żywności, ale się przeliczył.
Przeliczył się, ponieważ mieszkańcy przygotowali olbrzymie zapasy żywności właśnie na tą myśl, że pewnie napastnicy będą chcieli wziąć ich głodem. Po czterech miesiącach skończyły się pieniądze na utrzymywanie armii i Arystogoras dał rozkaz do odwrotu. Po powrocie do Miletu przez pewien czas zastanawiał się Arystogoras, co ma zrobić, ponieważ wiedział, że za zwycięstwo Persowie nagradzają, a za klęskę zabijają. Dlatego też postanowił doprowadzić do buntu miast greckich na terenie Anatolii. Najpierw doprowadził do wiecu w Milecie i tamto uroczyście zrzekł się tytułu tyrana i wprowadził demokrację. Następnie zaczął objeżdżać sąsiednie miasta, tak, ażeby przekonać innych tyranów oraz miejscową ludność do buntu i do tego, żeby tyrani sami postanowili opuścić swoje stanowiska w tych miastach greckich. Tak się też stało. Z tego, co wiemy od kronikarzy greckich, tylko jeden tyran został zabity przez mieszkańców. Pozostali uciekli do Sardes, do Persów. Arystogoras zdawał sobie jednak sprawę, że same siły rebelii buntowników mogą być zbyt małe. Dlatego też wysłał najpierw poselstwo o pomoc do Sparty, a kiedy ta odmówiła, do Aten. Ateny wyraziły zgodę. Czemu wyraziły zgodę? Ponieważ Ateny też były pod zwierzchnią władzą Persów. I także w Atenach był tyran, Hipiasz. Tuż przed tymi wydarzeniami w Anatolii Hipiasz został wygnany przez Ateńczyków i uciekł, jakżeby gdzie inaczej, do Persów. I Persowie wysłali poselstwo do Aten, że mają Ateńczycy zgodzić się na jego powrót. To spowodowało, że postanowili wspomóc rebelię i wysłali dwadzieścia okrętów z załogami. Do buntu z Grecji właściwej jeszcze się Eretria przyłączyła, która wysłała pięć statków. I to było, i to były wszystkie posiłki z Grecji dla państw miast w Anatolii. Niemniej taka pomoc, mimo że niezbyt liczna, bardzo podniosła na duchu Greków i Aristagoras postanowił to wykorzystać. Nakazał zgromadzenie armii ze zbuntowanych miast i armia ta niespodziewanie dla Persów ruszyła na Sardes, czyli stolicę satrapii, czyli stolicę gubernatora. W Sardes było około dziesięć tysięcy garnizonu perskiego, całkiem sporo. Jednak garnizon ów został zaskoczony przez około piętnaście tysięcy żołnierzy greckich i po krótkiej bitwie wdarli się do dolnego miasta. Persom z trudnością udało się wycofać do cytadeli, którą jednak Grecy już nie zdołali zdobyć. Niebawem Grecy się wycofali z wielkimi łupami, a to zwycięstwo spowodowało, że kolejne miasta greckie w Anatolii przechodziły na stronę rebelii. Jednocześnie do rebelii przystąpili Karyjczycy, ale to było już tuż po tym, kiedy pierwsza armia perska rozpoczęła kontrdziałanie, kontrofensywę przeciwko Grekom. Pierwsza armia perska liczyła tylko pięć tysięcy żołnierzy i została wysłana w celu uniemożliwienia wzrostu tego buntu, a mianowicie, żeby kolejne miasta greckie w Anatolii nie przechodziły na stronę buntowników. Grecy wysłali osiem tysięcy swoich żołnierzy i doszło do bitwy, którą o dziwo wygrali Persowie, pomimo mniejszej armii. Ponad cztery tysiące Greków zginęło, po stronie perskiej około tysiąc żołnierzy zginęło, ale to Persowie byli zwycięzcami i na pewien czas wstrzymali rozwój rebelii w kierunku północnym. Ale musieli przerwać działania z powodu wspomnianego przed chwilą przeze mnie buntu Karyjczyków. Karyjczycy byli plemieniem, które zamieszkiwał w głębi lądu, niedaleko od zbuntowanych miast. I Karyjczykom nigdy nie pasowały rządy Persów, dlatego też widząc, że Grekom udało się zdobyć część miasta Sardes, stwierdzili, że jest to dobry moment, żeby także zbuntować się przeciwko Persom. Jednak do najważniejszego buntu w tym czasie doszło na Cyprze. Cypr wtedy był zamieszkiwany już przez Greków i było tam kilkanaście królestw greckich. Nie były to duże królestwa. Wiemy, że wyspa Cypr jest niewielką wyspą, a pomimo tego było tam kilkanaście królestw.
Wiemy, że takie bunty zazwyczaj w starożytności czy w średniowieczu były wywołane przez osobę, której nie pasował układ, który jest w danej chwili w danym miejscu. I tak samo było w tym przypadku. Brat króla Salaminy, Onesilas, chciał być królem, no ale był jego brat. I stwierdził, że zawezwie Greków cypryjskich do buntu i wygna swego brata z tronu. Tak się też stało. Po zajęciu dolnego miasta w Sardes ta informacja bardzo szybko trafiła na Cypr i Onesilus zdołał zwerbować parotysięczną armię rebeliantów, którzy oblegli stolicę Salaminy i następnie bez walki ją zajęli, a jego brat został wygnany i sam został władcą. Niebawem poprosił Greków z Anatolii o pomoc. Grecy przybyli. Była to silna flota i silna dziesięciotysięczna armia. Przybyli, ponieważ Persowie postanowili kontratakować. Przy pomocy Fenicjan, którzy w tym czasie byli poddanymi Persów, przygotowali wielką flotę i blisko trzydzieści tysięcy piechoty. Armia ta została przerzucona na Cypr. Zdołała wylądować i dopiero wtedy doszło do dwóch bitew. Tak, do dwóch bitew, ponieważ doszło jednocześnie do bitwy morskiej i do bitwy lądowej. W bitwie morskiej oddziały greckiej floty pokonały flotę perską, niszcząc prawie połowę statków dla Persów. Ale w bitwie lądowej to Persowie rozbili piętnastotysięczną armię rebeliantów greckich i Greków z kontynentu. I to spowodowało załamanie się rebelii na Cyprze bardzo szybko. Zresztą Onesilas, przywódca buntu na Cyprze, w tej bitwie zginął. A Grecy z Anatolii bardzo szybko wsiedli na swoje okręty i odpłynęli do siebie. W ten sposób z łatwością udało się Persom odbić e, Cypr. Po tym zwycięstwie król królów Dariusz Wielki wysłał trzy armie. Był to rok czterysta dziewięćdziesiąty siódmy przed naszą erą. Trzy armie, a dowódcą każdej z tych armii był jeden z zięciów Dariusza Wielkiego. Pierwsza armia była najbardziej operacyjną armią zdobywczą, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli. W ciągu paru miesięcy zdobyła kilka miast. Było to Dardanus, Abydos, była to Lampsakos, była to Paes, Paeskas, Perkota. Więc Były to miasta może niezbyt duże, ale co ciekawe, co napisali kronikarze greccy, każde te miasto było zdobywane w ciągu jednego dnia. To oznaczało, że miasta te nie były duże. Musiały być bronione maksymalnie może przez tysiąc, może dwa tysiące mieszkańców, a może mniej. A armia ta perska liczyła około dwadzieścia pięć do trzydziestu tysięcy żołnierzy. Oczywiście Persowie też ponosili straty podczas szturmów, ale w żaden sposób to nie zmniejszało siły bojowej perskiej, tymczasem jeszcze była druga i trzecia armia. One, te pozostałe armie nie były już takie sprawne. Jedna z tych um, armii zdobyła jedno z miast, a trzecia z tych armii po zajęciu dwóch miast zaprzestała przez chwilę działalności bojowej, ponieważ jeden z zięciów i zarazem dowódca tej trzeciej armii perskiej zmarł. Niebawem jedna z tych armii, która była najlepiej przygotowana do walki z rebeliantami, ruszyła w głąb obszaru objętego buntem. W ten sposób doszło do pierwszej bitwy polowej takiej poważnej pod Marsyasem. Pod Marsyasem spotkały się armie z jednej strony perska, około dwudziestopięciotysięczna, z drugiej strony dziesięć tysięcy Karyjczyków i kilkuset Greków. Bitwa, mimo że zacięta, skończyła się niepowodzeniem dla Karyjczyków. Zostali oni rozbici, utracili blisko pięć tysięcy zawizy, czyli połowę armii, a Persowie około tysiąc do tysiąc pięćset żołnierzy. Armia Karyjczyków rozpoczęła odwrót i dopiero postanowiła odpocząć w Świętym Gaju, to było takie, takie miejsce święte dla Karyjczyków, i zaczęli tam radzić, co mają dalej czynić, czy spróbować dogadać się z Persami, czy dalej walczyć. Ale w trakcie tych obrad do Świętego Gaju weszły oddziały greckie w liczbie około trzech tysięcy i Grecy przekonali Karyjczyków do dalszej walki. Okazało się jednak, że walka ta doszła bardzo szybko do skutku, ponieważ pod koniec tych obrad wspólnych do tego Świętego Gaju wkroczyły także oddziały perskie tej zwycięskiej armii. I dlatego niebawem doszło do drugiej bitwy polowej pod Labraundą, w której armia buntowników została praktycznie totalnie zniszczona przez Persów. Persowie raz, że mieli doświadczenie już w walkach, byli dobrze dowodzeni i yy, było ich przede wszystkim więcej. Tak więc kronikarze piszą, że ledwie kilkuset żołnierzy Karyjczyków i Greków zdołało uciec z miejsca bitwy.
Te dwa zwycięstwa spowodowały, że Grecy postanowili w jakiś sposób temu zaradzić i przygotowali bardzo duże siły, prawie dwanaście tysięcy swoich żołnierzy i postanowili zaskoczyć oddziały perskie. I w czterysta dziewięćdziesiątym szóstym roku doszło do zasadzki pod Pedasus, gdzie blisko dwudziestotysięczna armia weszła do takiego jakby wąwozu w, w pościgu za oddziałami greckimi i tamto właśnie, kiedy była w tym wąwozie, została zaatakowana praktycznie z każdej ze stron przez oddziały greckie. Do Greków było trochę mniej, no całkiem sporo mniej, ale Persowie nie byli w stanie ich pokonać. Ich szyki uległy rozbiciu i armia perska utraciła piętnaście tysięcy zabitych, ledwie parę tysięcy Persów uciekło. Te zwycięstwo bardzo podbudowało Greków, ale i Grecy mieli blisko cztery tysiące zabitych. Musieli mieć także sporo rannych. Dlatego też Aristagoras, przywódca tego buntu, w tym momencie po tej bitwie stwierdził, że dalsze szanse na zwycięstwo tego buntu są nikłe. Prawdopodobnie dobrze ocenił sytuację, ponieważ w tym już momencie na obszarze buntu było, pomimo klęski perskiej pod Pedasus, łącznie około pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy Persów. Dlatego też, też Aristagoras wraz z kilkuset żołnierzami pewnego dnia wsiadł na okręty, porzucił sprawę rebelii i odpłynął do Tracji, tam do posiadłości swego wuja i postanowił tam budować prawdopodobnie odrębne państwo. Bardzo szybko rozpoczął tam działania bojowe przeciwko Trakom, czyli wolnym plemionom trackim, które zamieszkiwały wtedy Bułgarię, ale ponieważ Traków zawsze, plemiona trackie były zawsze bardzo licz, licze, liczebne, dlatego też niebawem doszło do takiej bitwy, gdzie jego kilkuset żołnierzy zostało okrążonych i wybitych do końca i on sam też tam zginął. Te informacje o śmierci Aristagoresa dotarły także do dworu Króla Królów. Pamiętamy, że tam był ciągle jego wuj, Histiajos, który był przymusowo przetrzymywany na dworze. I wtedy Histiajos stwierdził, że nadarza się okazja, żeby wyrwać się z tego miejsca. Poprosił o rozmowę z Dariuszem Wielkim i powiedział, żeby pozwolił mu pojechać tam do tej posiadłości w Tracji i on przy pomocy tamtejszych środków przygotuje armię i na swoją stronę jakąś część jakąś część właśnie rebeliantów zaprowadzi. I to, i faktycznie Dariusz Wielki wyraził zgodę, więc Histiajos tam pojechał, przygotował armię, ale wcale nie postanowił wspierać Persów, tylko postanowił de facto stworzyć własne państwo. Tymczasem siły perskie rozstrzygnęły w wielkiej bitwie morskiej de facto całą rebelię. trzysta pięćdziesiąt trzy okręty perskie starły się z podobną flotą grecką. Była to bitwa pod Ladę, czterysta dziewięćdziesiąty czwarty rok przed naszą erą. Przy czym Persowie jeszcze przed, przed tą bitwą rozstrzygnęli tą bitwę na swoją korzyść. Tak, ponieważ dogadali się z, z, po prostu z Samijczykami, że w momencie bitwy wycofają się. I tak było. Samijczycy nie puścili pary z ust i w trakcie bitwy flota ta rozpoczęła odwrót, co zdezorganizowało cały szyk floty greckiej, a następnie także inne, inni Grecy z innych miast i wysp rozpoczęli odwrót. To spowodowało klęskę, a wojska perskie dotarły do Miletu. Zgromadzono tam blisko trzydzieści tysięcy żołnierzy i w potężnym szturmie, najpierw po ostrzale z machin bojowych i przy pomocy drabin szturmowych wdarto się do Miletu, gdzie wybito prawie wszystkich, prawie pięć tysięcy obrońców i w ten sposób zostało zdobyte główne miasto buntu. Tymczasem Histiajos rozpoczął także swoje działania. Najpierw zaatakował i zdobył dosyć łatwo wyspę Chios, a następnie rozpoczął działania aprowizacyjne, ponieważ zabrakło mu żywności i pro, na terenie Anatolii rozpoczął po prostu rajdy bojowe, podczas których zbierał żywność. Na czele jednej z tych grup sam stanął, co niebawem doprowadziło go do dużego problemu, ponieważ ta grupa natknęła się na parotysięczny oddział perski, który rozbił tę grupę, a Histiajosa wziął do niewoli. Histiajos postanowił jeszcze przekonać Persów, że de facto on jest ich wiernym poddanym i poprosił, żeby został wysłany do Sardes, do namiestnika, gubernatora perskiego, bo chciał go przekonać, żeby z kolei ten go przekazał dalej do Króla Królów i miał nadzieję, że uda się go przekonać ponownie do jakichś jego tam racji. Jednak mu się to nie udało. Kiedy trafił do Sardes, został ścięty, a jego głowa zakonserwowana w miodzie trafiła do Króla Królów, Dariusza Wielkiego.
Tak więc to spowodowało, że kolejny taki przywódca, który mógł jeszcze Greków poderwać do dalszej walki, zginął. Persowie teraz, mając już olbrzymie nasycenie tego obszaru piechotą, rozpoczęli ataki. Zaatakowali wyspę Chios, Lesbos, ten, Tenedos. Na tych trzech wyspach zrobili po prostu sieć ze swoich żołnierzy i wyłapali praktycznie każdego, kto stawiał opór, zabito, młodzieńców kastrowano, czy mężczyzn też, których złapano, a resztę ludności sprzedawano w niewolę. Przerażone tym pozostałe wyspy czy miasta zaczęły teraz prosić o możliwość przyjęcia kapitulacji. Persowie się godzili, ponieważ nie chcieli zaogniać już i przedłużać tej rebelii. Ostatecznie nie minęło półtora roku od zdobycia Miletu, kiedy bunt upadł. Na polecenie króla królów wszyscy, wszystkie miasta, które zostały ponownie zajęte przez Persów, musiały przyjąć swoich tyranów. Wprowadzono także prawa, które pozwalały mieszanie się w małżeństwach arystokracji perskiej i greckiej. I ten, te porozumienie Grecy nazwali dobrym porozumieniem, co y, świadczy o tym, że faktycznie Persowie poszli bardzo na korzyść Grekom, tak, żeby ci więcej się nie buntowali. Ale wzrok króla królów Dariusza Wielkiego spoczął teraz na Grecji, na Atenach, na państwach, które rzuciły mu wcześniej wyzwanie i wspomagały bunt.